Na początku chciałbym bardzo podziękować zebranym kibicom dzisiaj na naszym stadionie i powiem szczerze, że jestem pod wrażeniem atmosfery, jaką stworzyli nam. Jest to przyjemność dla mnie, dla zawodników na pewno również prezentować się przed tak żywiołowo reagującymi kibicami. I z tego miejsca też chcę ich przeprosić za to, że wychodzą dzisiaj ze stadionu niezadowoleni, bo my również opuścimy stadion na pewno niezadowoleni. Z przebiegu gry na pewno nie byliśmy zespołem, który powinien zejść z boiska pokonanym. Z przebiegu gry myślę, że minimum zasługiwaliśmy na to, żeby zremisować, ale też zasługiwaliśmy na to, żeby zdobyć bramkę. Spotkały się zespoły na tą chwilę, można powiedzieć, z dwóch biegunów. Z jednej strony zespół, który budowany jest od dłuższego czasu i pewne schematy, pewne automatyzmy są tam na wysokim poziomie i to te automatyzmy spowodowały to, że nie zdobyliśmy dzisiaj ani jednej bramki. Było nam bardzo ciężko przedostać się albo sprokurować czystą pozycję strzelecką, bo zespół Motoru bardzo dobrze się organizował w defensywie, bardzo szybko się organizował w defensywie i bardzo dobrze bronił pole karne. Z drugiej strony tego bieguna jest nasz zespół, który się tworzy, który się buduje i który musi niestety jeszcze poczekać na to, żeby skutecznie się bronić, skutecznie przechodzić do fazy przejściowej, jeśli chodzi o atakowanie. I właśnie tego dzisiaj brakło, atakowania, obronienia i właśnie tego dzisiaj brakło w momencie straty bramki, gdzie zespół rywala wykorzystał nasz błąd, ale ten błąd jeszcze mogliśmy naprawić i myślę, że teraz duża nasza praca przed każdym kolejnym rywalem, który będzie w podobnym miejscu, gdzie Motor, ale praca nasza ku temu, żeby zapobiegać sytuacjom, które dzisiaj spowodowała, szczególnie ta jedna spowodowała to, że tracimy bramkę, tracimy 3 punkty, jeden punkt, ale my traktujemy to jako porażkę taką, z której na pewno wyciągniemy wnioski. Życie doświadczyło nas dzisiaj piłkarskie bardzo srogo, ale jestem przekonany i tutaj apeluję do wszystkich i obiecuję, że kibice z tej drużyny będą dumni, bo myślę, że dzisiaj taki zalążek tego wszystkiego widzieliśmy. Dziękuję.
Trenerze, dziękujemy serdecznie za komentarz. Teraz przejdziemy do kilku pytań z sali. 4-5 pytań, bardzo proszę.
Dobry wieczór, panie trenerze. Jakub Treć, Przegląd Sportowy Onet. W poprzednim spotkaniu z Chrobrym stworzyliście mnóstwo okazji bramkowych i imponowało to, z jaką łatwością i jak dochodzicie do sytuacji bramkowych. No dzisiaj, tak jak zgodzę się z panem, zasłużyliście na bramkę, bo było kilka okazji, więcej stworzyliście na pewno niż Motor, ale jednak brakowało. Czy to wynikało pana zdaniem tak na gorąco z różnicy w postawie pańskich zawodników, czy jednak Motor dobrze odrobił lekcję i to, co pan mówił, że jest to zespół zorganizowany i ta organizacja spowodowała, że trudno było wam się tak dostać w pole karne, bo było kilka strzałów za pola karnego, a jednak w polu karnym tych sytuacji było mniej. Dziękuję.
Myślę, że Motor tutaj nie musiał odrabiać żadnej lekcji. Motor gra swoją piłkę, Motor wie, co ma robić na boisku i Motor dzisiaj, czy by grał z Lechią Gdańsk, czy z Wisłą Kraków, czy za chwilę w Pucharze Polski będzie grał z Legią Warszawa, Motor będzie grał to samo. Motor nie musi odrabiać naprawdę żadnej lekcji, po prostu ten zespół tak wygląda. Bardzo dobrze bronił pole karne, bardzo, bardzo szybka organizacja. To nam w głównej mierze dzisiaj uniemożliwiło dochodzeniu do bardziej klarownych sytuacji niż dochodziliśmy. My w pewnym momencie powinniśmy więcej od siebie wymagać i nawet prokurować więcej sytuacji, ale to się wiąże z szybszym operowaniem piłką, z dokładniejszym podaniem, mocniejszym podaniem, co umożliwiłoby nam otwarcie bocznych sektorów i wtedy trzeba było zaatakować w momencie, kiedy ta obrona przeciwnika nie jest jeszcze tak dobrze zorganizowana. Tego na tą chwilę nie potrafiliśmy zrobić, dlatego dochodziliśmy do sytuacji strzeleckich. Było bardzo duże zagrożenie i nawet sytuacja, po której piłka ląduje na poprzeczce, pewnie powinna już się skończyć bramką, ale nie skończyła się, bo mówię, tutaj przeciwnik nasz bardzo dobrze reagował i my musimy wyciągnąć wnioski, my musimy też czerpać wzorce, bo myślę, że dzisiaj dużo zachowań, które chcemy też przenieść do swojego podwórka, było widoczne u rywala. Także cały czas nauka, mam nadzieję, będzie z naszej strony bardzo, bardzo duża właśnie od takich przeciwników jak dzisiaj.
Dobry wieczór, Jacek Główczyński, Trójmiasto.pl. Panie trenerze, chciałem tak trochę o filozofię chyba budowania i piłkarzy, i składu, bo nie wierzę, że użyje pan takiego wyświechtanego stwierdzenia, że zwycięskiego składu się nie zmienia. Postawił pan na tych ludzi, to jest taka też nagroda za tą pracę, którą wykonali w tym niełatwym czasie, a jednocześnie sygnał dla tych, co przyjeżdżają, że muszą być o te dwie klasy przysłowiowe lepsi, żeby od razu z marszu wskoczyli do składu, czy może jeszcze jakieś inne przesłanki decydowały o tym, że ta sama jedenastka, co w Głogowie, zaczęła dzisiaj mecz.
A u mnie tutaj nie ma czegoś takiego jak wyjściowa jedenastka musi być taka sama jak po wygranym spotkaniu i teraz też nie było tak. Tutaj cały okres ten tygodniowy dał mi dużo do myślenia, bo czy to Kapić, który jest z nami od niedawna, na tą chwilę nie był jeszcze przygotowany, żeby wskoczyć do pierwszego składu. Dokładnie to samo było z Conrado, mimo tego, że mówiłem wam, że nic nam nie dolega i Conrado mógł już zagrać w większym wymiarze czasowym. No nie jest tak do końca kolorowo i myślę tutaj nasze pole manewru przed tym spotkaniem rzeczywiście było troszeczkę bardziej ograniczone niż by się mogło wydawać, dlatego wyszła ta jedenastka i ja jestem bardzo zadowolony z tej wyjściowej jedenastki, bo ta pierwsza połowa w mojej opinii była jak nie bardzo dobra, to dobra i myślę, że uzyskana przewaga, jaka była w tej pierwszej połowie, zasługiwała na to, że powinniśmy schodzić do szatni prowadząc minimum tą jedną bramką. Także jedenastka, myślę, trafiona, a jak będzie dalej, zobaczymy. Jest przed nami kolejny tydzień, bo już następny mecz gramy w piątek, ale mamy, można powiedzieć, cały mikrocykl do przepracowania i zobaczymy teraz, kto jeszcze dojdzie w tym mikrocyklu do nas, kiedy dojdzie i jak się będą prezentować ci ludzie, których już mamy.
I w nawiązaniu też do tego pytanie, bo tylko patrząc na czysto statystykę, nawet nie oglądając meczu, to jeden rezerwowy zaliczył asystę, drugi rezerwowy Motoru strzelił bramkę, Motor dokonał 5 zmian, trener tylko 2. Czy można jednak powiedzieć, że teraz wyszła ta słabość jednak kadrowa Lechii i przynajmniej długość ławki i to za to w końcówce zapłaciliście? Dziękuję bardzo.
Na pewno coś w tym jest i teraz jeżeli sobie przeanalizujemy ostatnie mecze Motoru Lublin łącznie z tymi drugoligowymi, no to widzimy, kiedy ten zespół strzela bramki, kiedy ten zespół stwarza sobie mocną przewagę. Nie inaczej było dzisiaj, byliśmy na to przygotowani, ale niestety no, nasza fizyczność też od pewnej minuty już nam nie pomagała w tym, żeby toczyć ten pojedynek jak równy z równym. Mimo tego my powinniśmy ten mecz zremisować i tylko, może brzydko powiem tylko, bo nie chcę tu umieszać rywalowi, ale według mnie zbyt, no po prostu strasznie żeśmy się zachowali przy tej sytuacji, w której tracimy bramkę. I to nie tylko mówię o zawodniku, który traci tą piłkę, czyli Janku Biegańskim. Analizowałem tą bramkę już teraz i jeszcze tam jest kilku zawodników, którzy muszą się lepiej zachowywać, bo na boisku jest nas 11, jeden popełnia błąd, ale reszta jest po to, żeby doprowadzać do sytuacji chociażby takich, jak doprowadzał Motor, gdzie nie pozwalał nam dochodzi do tych klarownych sytuacjach po jakichś tam błędach partnerów, więc tutaj mamy naprawdę duże, duże rezerwy i ta bramka, mam nadzieję, że w podobnej sytuacji, jeżeli będziemy, już nam się nie powtórzy.